Cześć wam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku grze Dying Light The Beast. Niestety, jakby to powiedzieć, nasze trio się obecnie pomniejszyło. Został jeszcze głos rozsądku kolega Maxcros, no i w sumie ja, także
Głos rozsądku mówi dzień dobry.
tak. Jeszcze witamy was, no i zapraszamy do wspólnej zabawy, oglądania, bo najzwyczajniej słuchania tego gdzieś tam w tle, tak powiem. Zależy jak kto ogląda, albo nie ogląda, tak powiem. Ale na pewno nie ma źle. W tym wszystkim rozwijamy się, powiedzmy, dalsze losy. Wow. To poczucie efektu, jakby to powiedzieć. Że niby się to wszystko wali, tak jak sami widzicie. Tylko zamiast tego to ja mam gorszy problem, bo nie mam apteczki ani jednej i to jest, jak na razie bym powiedział, dosyć problematyczna rzecz. Tym wszystkim. Ale jak ja już widzę te piękne półki, to ja już wiem, co my tutaj będziemy jak zwykle robić. To wejście proste nie mogło być nigdy. Jak zawsze możliwość wykazania się i skakania po tych półkach, tak jak sami widzicie. Nie ma tutaj nic. Aczkolwiek tutaj jakiś ninja jest. O! Morfina, wow, legendarne przedmioty wartościowe. Się w tym wszystkim trafiło. To lecimy dalej.
Zimno na dworzu.
Rzeczy w realu.
Tak. Bo miałem gdzieś tam troszeczkę okno uchylone, żeby przewietrzyć daleko.
Aha. Ty, właśnie, czemu
Także zacząłem trochę odczuwać.
u mnie nie czuło? U mnie się jeszcze nie odczuwa. Ale ja mam tylko na wywiecznik zrobione.
A, rozumiem.
Grzeję piecyk.
A, taki to pożyje.
Ale ten, na którym gram. <laughs>
No to taki pożyje.
No. Kaloryfer musiałem wyłączyć, bo kurde, nie szło czym oddychać. A za sucho powietrze się robi.
No to się nie dziwię. To tak zazwyczaj jest. Ja mam na szczęście akwarium, także nie mam problemu z suchym powietrzem. Zawsze gdzieś tam trochę, powiedzmy, tej wilgoci mam.
7, 60.
Z tego małego zbiorniczka. Oho. Lecimy do ratusza. Wow. Liczyłem, że będzie jakieś przejście. Tutaj niestety przejścia brak. Ale za to jestem taki ciekawy zombie plujący. Cześć, Mateuszu. Witam cię serdecznie, kupę lat, można powiedzieć troszkę. Tak jak widać dalej sobie kontynuuję Dying Lighta, że tak powiem. Co tam u ciebie słychać w wielkim świecie, że tak powiem? Albo zapytam.
Potrzebujesz mojej pomocy, czy jak?
Dzięki tobie dużo się tu zmieniło. Mam nadzieję, że to wiesz.
Eli, znalazłem twojego ojca.
Jakby ci to powiedzieć, był sobie.
Żyje?
Niestety nie.
Jak?
Było sobie życie.
Tak.
Dręczyły go stare grzechy. Rzeczy, które zrobił, żeby chronić ciebie i twoją matkę.
On to kurwa robił dla siebie. Dla tych zjebanych układów, żeby przez chwilę poczuć się kimś ważnym.
Nie, akurat odcinek nagrywam, także nie bardzo mam jak, tak ci powiem, żeby porozmawiać.
Pan Leśnik. Co go kurwa policjanci słuchają.
Jakby nie było, wysadził się. Razem z tymi jaskiniami niedaleko waszego domku.
Aha. Rozumiem.
O.
Coś przed tym powiedział? Coś o mnie?
Chciał, żebyś mu wybaczył.
I dlatego uciekł? Znowu? Jak tchórz? A, pieprzyć to.
Eli, to twoja rodzina, ale...
Nie ma żadnego ale. Dziękuję ci. Skończyliśmy rozmawiać.
Poczekaj. Chciał jeszcze ci to dać.
To gówno jest dla mnie bezwartościowe. Weź to sobie.
O.
Jesteś pewien?
Nie chcę tego.
Okej. Trzymaj się, Eli.
Na razie.
No nieźle.
Wygląda na to, że sytuacja się poprawiła.
Poprawiła. No nie poprawiła się sytuacja. Zobaczymy, czy idzie coś z szpeju kupić, sprzedać. Co ja mogę tutaj kupić? Ale kupimy żarcie, żeby mieć więcej życia, bo na razie jest lipu. 33. Kupimy trochę szpeju, że tak powiem, do wyrabiania sprzętu. Żeby coś było. Chociaż... Dobra.
Gówno mnie to wszystko obchodzi.
Wystarczy tylko pozostać w zdrowiu i nie dać się ugryźć.
Krok po kroku. Być może jeszcze wrócimy do starych czasów.
Dobra, to pokazuję tu u góry? Nie, dobra, trzeba wyjść stąd po prostu. Dobra, lecimy.
Z tobą nigdy nie ma nudy, co?
No proszę, toż to chodzące kłopoty.
No, jak na razie tak zadań jakoś wybitnie nie mam. Niestety.
Dotarłem do studni. Pełno tu zainfekowanych.
Czyli zajebiście.
Weź wyczyść ten teren, to dla nas bardzo ważny punkt.
Aha. Weź wyczyść teren. To mnie zaraz zaatakujemy. Idealnie się energia trafiła, żeby go wyeliminować. Wow. To ja powiem, niezła sieczka. Aż bym nie chciał być na miejscu tych zombiaków.
A, sprawdźmy, co tu się stało.
Jak to mówiąc, aż tak w tytę dostać.
A, wspaniale. Tak, znalazłem ciała. Nie ma tu żadnych zapasów. I trochę nam się sprawy komplikują.
Czyli jak zwykle.
To znaczy?
To znaczy, że ktoś na was poluje i zostawia listy z pogróżkami.
Cholera. Dobra. Zastanowię się, co z tym zrobić.
Oho.
A póki co wpadnij do mnie, wynagrodzę ci pomoc.
O. Wszystko? Wszystko.
Którą my tu godzinę mamy? 18, dobra, to będzie trzeba wracać.
Nie zostawiaj mnie!
Jak mam ukończyć ratunek? Aha.
Myślałem, że umrę w samotności. Dziękuję.
No spoko. Teraz już se sam radź, chłopie, my musimy uciekać do bazy. Chociaż mam blisko, no ale się zaczyna taka pora, żeby tam stwory nam wychodziły po prostu.
Dzięki za pomoc, Crane.
Dobra, to nie tutaj, to jeszcze wyżej.
A może pierwszy krok na drodze do przełomu?
Okej.
I jak? Wiadomo, kto was zaatakował?
Moi ludzie nad tym pracują. Szukają tropów. Na razie wzmocniliśmy patrole.
Daj znać, jak czegoś się dowiecie.
Dobra. W sumie zrobię rajda. Live'a będę już na Twitchu kończył na dziś.
Jasne. A to dla ciebie. Dzięki za pomoc.
Że tak powiem. Także dziękuję wszystkim, którzy byli, są, będą. No i zapraszamy zaś. Także dzięki wam. Trzymajcie się
Przyznam, że nie spodziewałam się takiego obrotu spraw.
i bywajcie do zaś. Aż jedna osoba, to dopiero rajdzik. Zatrzymaj transmisję.
Gdzie to miejsce leci?
Tak, dobra. A dobra. Tutaj mamy ponownie zadanie w kościele, także idziemy do kościoła. Że innego kościoła, nie tego, co żeśmy wcześniej byli.
Tam akurat nie idziemy, bo tam jakieś gniazdo widzę jest. Jak ja bym to powiedział, poza mym kręgiem zainteresowań w chwili obecnej. Tym wszystkim. No ale nieźle, to są nawet meleks.
Ostatnia misja.
Mhm. Co, idzie spać?
No wiesz. Już wstać, nie?
No, widzę. Oho, ho, ile tu rumianku.
Jeszcze aktualizacja tego trzeba zrobić. Discorda.
Co masz na myśli?
Widzę, że jest ten ikonka, że jest aktualizacja Discorda gotowa. Jakaś musi zaktualizować.
Mhm. Aha, dobra, ci chodzi po prostu twojego. Ja myślałem, że tu ogólnie naszego.
Ogólnie aplikacji samej, nie?
No właśnie się zorientowałem.
Nasz się odświeżył. Wygasło to, co było od Diego. Wskoczyło te moje, także nic, żadne ikonki nie zniknęły i jest dobrze.
Ile się ich zlazło.
Cieszy mnie to.
Teraz jestem tu, a wyjście jest tam. Gdzie jest?
Dobrze, te wirale przynajmniej przyładzą, to nazbieramy energii i się pozbędziemy tego mini sterydziarza, że tak powiem, bo już prawie że pół, tak jak widzicie, pasek energii jest, więc Dobrze się zaczyna, tylko gorzej jak się okaże,
Nic tu nie ma.
że oni nie będą więcej chcieli przyłazić. Widzicie? Te zombie jestem w stanie zaatakować, ale sterydziarza już niestety nie. A tu jeszcze brakuje energii, żeby go w jakiś sposób podjąć próbę walki, bo niestety za słaby jestem. Nie przyjdą jacyś zarażeni. Ale czekajcie, ja mogę zrobić 4 granaty. Tylko jak ja je mam tam rzucić, żeby to poszło. Jeszcze żyje, ale ładnie dostał. On się nauczył.
Ostatni, kurwa.
Udało się. Ale było słonne polskie słowo, także przecinkowe wybornie.
Pytanie, czy było warto go zabijać? Co my z niego dostaniemy? Ej, no walutę ze Starego Świata. O! Trzeba się jeszcze poszwendać, może gdzieś coś się dozbiera. A jaki no jakiś, że tak powiem. <clears throat> No, trochę rzeczy pozbierane.
O matka, biedacy. O co tu chodzi? W co oni kurwa grają?
Nie wiem.
Tak, znalazłem więcej twoich ludzi. Zamordowanych, ale to nie ma nic wspólnego z bestią. Coś już wiesz?
Nic pewnie nie wychodzi.
Mam kilka podejrzeń.
No to się nimi może podziel.
Spokojnie, dorwiemy tych drani, ale musisz dać nam trochę czasu.
Trochę czasu. O. Dalej tam. Także niestety lipa.